Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Kakaowe ciastka z masłem orzechowym, bez jajek i nabiału. Składniki na około 16 ciastek, jedna szklanka mąki pszennej lub orkiszowej, pół szklanki cukru trzcinowego lub kokosowego, 1/4 szklanki kakao niesłodzonego, pół łyżeczki sody oczyszczonej, szczypta soli, 1/3 szklanki masła orzechowego gładkiego, 100%, 1/4 szklanki oleju roślinnego, np. rzepakowego, 3 łyżki mleka roślinnego, np. sojowego, owsianego, 1 łyżeczka ekstraktu waniliowego. Sposób przygotowania. Rozgrzej piekarnik do 180 stopni Celsjusza, góra-dół. Przygotuj blachę z papierem do pieczenia. W jednej misce wymieszaj suche składniki, mąkę, kakao, cukier, sodę i sól. W drugiej misce połącz składniki mokre, masło orzechowe, olej, mleko roślinne i wanilię. Wymieszaj dokładnie, powinno powstać gładkie, lekko płynne ciasto. Połącz suche i mokre składniki. Wymieszaj łyżką lub ręką, masa powinna być dość gęsta i lekko lepka. Formuj kulki wielkości orzecha włoskiego. Układaj je na blasze, zostawiając odstępy. Możesz spłaszczyć je lekko dłonią lub widelcem, dla wzoru. Piecz przez 10-12 minut. Po wyjęciu będą miękkie, nie szkodzi. Stwardnieją po ostudzeniu. Ostudź na kratce. Przechowuj w szczelnej puszce do 5 dni. Możesz dodać posiekaną gorzką czekoladę lub orzechy. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Telefon milczy tak, puste miejsce przy stole. Serce krzyczy, choć nie ma jak. Anna była moim aniołem. Codziennie w tamto miejsce idę, gdzie pachniała jej perfumy mgła. Ciągle szukam jej spojrzenia, choć już wiem, że to nie wróci. Anna już mnie nie zna, czas przeszłości zamyka drzwi. Anna już nie mieszka tu, zostawiła swoje sny.